Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Okej, ostatnio porozmawialiśmy sobie z Natchnionym z Dunlain i teraz wyłazimy stąd i udajemy się z powrotem do twierdzy, aby porozmawiać z samym Savosem Arenem. Mamy mu przekazać informacje, które nam powiedział Natchniony. I dowiemy się, co będzie teraz do zrobienia. Jaki jest plan działania. Tu chyba jest ścieżka, tak. Jakieś chochliki, nie chochliki. Będzie to jakieś wyjście? Powinno być. Tu. Mhm. Dobra, wyłazimy. I idziemy do Savosa Arena. Matko ten... Co? Ja myślałem, że on się ożywa, że on... Boże, że zostaje wskrzeszony. Naprawdę. A, dobra. W Savosie Arenie.
Nie, nie jestem pewien, co się stało. Mnich z zakonu Psijic przybywa tu po tylu latach, a potem po prostu odchodzi. Mam nadzieję, że go w żaden sposób nie uraziliśmy.
Okej. Czego chciał ten mnich Psijic?
Tylko pytał o ciebie, nic więcej nie mówił. Niezmiernie dziwne.
Mhm. Mam dla ciebie ważną informację.
Naprawdę? A jaką?
Musimy znaleźć laskę Magnusa.
Przepraszam, co takiego? Cóż, bardzo chciałbym mieć tak potężną laskę, ale nie jestem pewien, czy komukolwiek z nas jest ona potrzebna.
Ma związek ze znalezioną przez nas kulą.
Skąd to wiesz?
Udało mi się porozmawiać z Natchnionym z Dunlain, a więc to nie jest jednak taki wymysł naszego tego, jak mu jest, Tolfdira.
Naprawdę? I wyraźnie wspomniał o lasce Magnusa? Ja jestem pod wrażeniem twojej inicjatywy. Rzecz jasna, ktoś będzie musiał pójść tym tropem.
Masz na myśli mnie, prawda?
Oczywiście, że tak. Spodziewałem się większego entuzjazmu, skoro chciało ci się zadać sobie trud pytania o radę natchnionego. Coś tak specyficznego i starożytnego jak laska Magnusa. Nie jestem pewien, czy kiedykolwiek uda nam się odnaleźć coś takiego. Wydaje mi się, że Mirabel wspomniała o lasce jakoś ostatnio. Może sprawdzisz, czy uda ci się czegoś od niej dowiedzieć. Jestem zadowolony z twoich postępów. Masz większe umiejętności niż byle uczeń. Brawo! Ten diadem był dla mnie kiedyś bezcenny. Mam nadzieję, że teraz tobie będzie służył.
Okej. Wykonane zadanie. Rozpoczęte. Ujawnianie niewidocznego. Pomów z Mirabel Erwin. Okej. Tylko myśmy coś dostali, jakiś diadem. Tu w ogóle ten amulet Goldura. On jest super. Zwiększa magię o 70. Wow.
Mam nadzieję, że Mirabel okazała się pomocna w zlokalizowaniu laski.
Jeszcze nie, ale możemy sobie z nią pogadać. Mirabel. Halu. Where are you? Nie tu.
Mawiają, że wiedza jest wynagrodzeniem samym w sobie.
A, tam gdzieś jest. Muszę iść do góry. O. Halo, Mirabel?
Proszę, jeśli będą jakieś kłopoty, daj mi znać. Do moich zadań należy upewnienie się, że wszystko przebiega gładko.
Okej, wiesz coś o lasce Magnusa?
Cóż, to dopiero dziwne pytanie. Dlaczego w ogóle pytasz o coś takiego?
Ha. Może mieć związek z okiem Magnusa.
Oko Magnusa? Zdaję sobie sprawę z tego, że to coś, ta kula, jest imponująca. Zupełnie unikatowa i bez wątpienia warta dalszych badań. Ale nie wyciągajmy pochopnych wniosków, ani nie przypisujmy jej dodatkowego znaczenia poza tym, czego jesteśmy pewni.
To natchniony nazywał to okiem Magnusa, nie ja.
Natchniony? W co udało ci się wmieszać tym razem? Cokolwiek by się działo, cokolwiek próbujesz osiągnąć, uważaj na siebie.
Okej. Wybacz. A zatem laska Magnusa?
Cóż, powiadają, że jest niezwykle potężna. Jest zdolna pomieścić w sobie niesamowite ilości magicznej energii, jeśli wierzyć legendom. Jednak w tej chwili to jedynie mit. Nie wątpię w jej istnienie, ale nikt nie widział jej od kilku dekad. A może dłużej? Sama nie wiem. Słyszałam o niej jakąś wzmiankę, gdy kilka miesięcy temu pojawiły się tutaj postacie z synodu, które jej szukały.
Czym jest synod?
To magowie z Cyrodiil. Od kilkuset lat wydaje im się, że są cesarską władzą w zakresie magii. W moim rozumieniu próbują jedynie narobić dużo szumu, chcąc zyskać sobie przychylność cesarza. Wiele polityki, niewiele magii. Zaskoczyło mnie, gdy zobaczyłam ich na naszym progu. Wydawali się życzliwi, ale ich sposób zadawania pytań wywołał u mnie niepokój.
<laughs>
Stało się jasne, że próbują gromadzić potężne artefakty i umocnić swoją pozycję.
Dobra, więc w takim razie nikt nie wie, gdzie jest laska, tak?
Nikt tu z obecnych nie wie. Synod wydaje się być przekonany, że można ją znaleźć gdzieś w Skyrim. Wypytywali na temat ruin Mzulft, ale tylko tyle pamiętam.
O!
Brzmiało, jakby tam właśnie zmierzali, choć nie mówili nikomu po co. Podejrzewam, że jeśli zamierzasz szukać laski, istnieje pewne prawdopodobieństwo, że spotkasz ich w Mzulft. Tylko nie oczekuj od nich współpracy.
Dobra, co możesz mi jeszcze powiedzieć o lasce Magnusa?
Powiadają, że jest dziełem samego Magnusa i była przez niego używana, jeśli wierzyć w takie rzeczy. Słyszałam, jeśli się nie mylę, iż to jedyna rzecz zdolna do pomieszczenia jego mocy. Błyskotki, które pradawni magowie uwielbiali tworzyć.
Okej, co wiesz o zakonie Psijic?
Sądzę, że nie więcej niż inni. To bardzo stary zakon. Sporo starszy od gildii cesarskich magów. W rzeczywistości Gildia Magów została pomyślana jako przeciwieństwo dla zakonu Psijic, którego doktryna zakładała, że tylko wybrańcy powinni mieć władzę nad magią. Chociaż od 100 lat nikt ich nie widział, ani o nich nie słyszał.
Dobra, tyle. Czyli... Nie no dobra, nie będę kradł. Chociaż... Nie, dobra. O!
Udało ci się wytropić Synod albo laskę Magnusa?
Wow! Ej, dobra, spadam tu. Nie?
Udało ci się wytropić Synod albo laskę Magnusa?
Dobra. Jeszcze nie, ale jestem w trakcie jej ogarniania. Dobra, słuchajcie.
Gdzie jest Mzulft? Tu są jakieś ruiny Mzulft, tak? No dobra, udamy się tam, ale wcześniej idziemy do Białej Grani. Mam zamiar sobie najemnika zwerbować ze sobą. A, nie sprzedaję niczego, bo nie mam co sprzedawać. Tu będzie siedziała chyba ta babka.
Daj mi znać, jeśli czegoś zapragniesz.
O, o, o.
Albo
Potrafisz wykonać zleconą robotę. Podoba mi się to.
Chodź ze mną, potrzebuję twojej pomocy.
Nie marnujmy czasu.
Dobra, będziesz moim najemnikiem. Bo Jenesa już nie żyje, mój Tany Białej Grani też już nie żyje. <laughs> Także, dobra, lecimy. Do Mzulft. Czyli tepiemy się do Groty Naturni i lecimy w takim razie do ruin. Wilki. No to było słabe akurat. Wytrych. Ten w ogóle chyba zginął, spadł i go nie ma. Dobra, lecimy. Ale tak, żeby się nie zabić. Wow! Skąd on mi wyskoczył? Matko kochana. Jak się wystraszyłem. Nie będę się pytał, jak on tam się znalazł. Okej, to było co najmniej dziwne. Gdzie on się podział? Halo. Nie wiem, czy ja wolę iść górą. Chyba górą. Ale co się stało z ciałem tego pająka, to ja nie wiem. Ta gra jest zbagowana. Co to jest?
Jakiś port. Małż. Jaskinia Kamiennego Potoku, tak? No dobra. O, halo. Coś tu pływało chyba. Kto to leci? Cesarski jakiś.
Legion zawsze szuka silnych, sprawnych wojowników. Jeśli myślisz, że się nadajesz, w Samotni mamy sztab.
O! Obóz cesarskich. Dobrze.
Cholerni rebelianci.
O.
Boli.
Okej.
Leżało to sobie tak po prostu na ziemi? Niezłe znalezisko.
Nie. Dobra. Wziąłem sobie dwie mikstury i spierdzielamy. Okej. Chyba jednak można było dołem iść. Tu są ruiny Mzulft. Aha. Jakieś krasnoludzkie. Kuźwa, nie lubię krasnoludzkich lokacji. Po ciulu, nie lubię. No ale co zrobisz, no. Fabuła nas tu prowadzi. Lecimy do Mzulft. Odkryć, o co tam kaman.
Kryształ zniknął.
Co jest?
Znajdź Paratusa w pryzmaskopie. Co?
Odszukaj badaczy synodu, dotrzyj do pryzmaskopu. Jakąś książkę miał. Zapiski badawcze. Asystencie Gavros, zostało podane do wiadomości Rady, iż wasza grupa nie poczyniła oczekiwanych postępów. Rada jest szczególnie niezadowolona z całkowitej nieprawidłowości waszych specyfikacji dotyczących kryształu ogniskującego. Całe konklawe więzi pracowało bez wytchnienia. Rada jest przekonana, że nowy kryształ sprosta waszym wymaganiom. Niniejszym powierzamy wam obowiązek dostarczenia kryształu na miejsce zakończenia prac i sporządzenia pełnego sprawozdania w jak najwcześniejszym terminie. Rada ufa, iż dostarczycie kryształ do pryzmaskopu osobiście i unikniecie dalszych komplikacji. Pierwszy adiunkt Oronrel. Okej. A co tu się... O! Cześć. Co tu się stało, że on w ogóle zginął? Nie wiem. Ale no, przed nami długa droga w krasnoludzkich ruinach Mzulft.
Kuźwa mać! Się wystraszyłem. Okej. Kolejny mag, jakiś badacz synodu, martwy. Dobra, easy. Okej, padł następny. Ametyst. Tyle. Coś ciekawego tu może być? Jakiś kufer tu jest. Dobrze. Jakieś wrota, pajęczaki kolejne. One kurde... O Jezu! One w ogóle iskrami rażą. Jeszcze wybuchają. Ej, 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 ej. Nic ciekawego. Tu chyba coś... No właśnie. To była linka. Dokładnie. Tam pójdziemy zaraz. Najpierw tutaj. Czekajcie, to tu się da iść i tu się da iść? Pytanie, czy coś tu jest. Tak, kufer. Krasnoludzka zbroja. Pytanie teraz brzmi... Płytowa zbroja, pancerz 117. Pancerz 1. Moja jest lepsza. Zwłaszcza, że ma jeszcze regenerację magii przyspieszoną o 6%, więc bez dwóch zdań. Dwemerski żyroskop. Nie no, łupy z tych tutaj potworków są śmieszne. Dobra, lecimy tutaj. Jakieś w ogóle głowy krasnoludzkich bogów albo władców, nie wiem. Skąd one wychodzą w ogóle? Nie wiem. Dobra, nie ma zasadzki, nie ma, można iść.
O! Na razie koniec jakichś krasnoludzkich ruin. Nie no, dalej są jakieś krasnoludzkie. Krasnoludzkie lampy. O! Możemy się pobawić w tego. W górnika i sobie wydobyć rudę. Have fun. <laughs> Wyczerpało się? No to dobra. Ja jeszcze muszę rudę złota O Jezu, to są te. Dobra, padł. Możemy się teraz uleczyć, ale dalej, dalej kurde boli jego uderzenie. Bardzo boli. Dobra, uleczeni. Pszenicę mogę wziąć, bo to chyba do mikstury jakiejś tam się przydaje. A my sobie pokopimy więcej rudy, a co? <laughs> Pobawimy się w górnika, kurde. Szkoda, że nie ma tutaj takiej umiejętności jak górnik czy coś i byśmy się ekspili w tym teraz. O, i zdjęte wszystko. Dobra. Psie mięso. Uuu! Jakaś księga. Jest to absurdalna książka. Okej, no to już nie czytam. <laughs> Coś tu będzie ciekawego. No to wygląda jak zwykłe jakieś takie ruiny ludzkie, bym powiedział. Kapustę wziąłem, niechcący. O! Badacz synodu. To lecimy na... O, o! Nie chodź tędy. Przypadkiem. Przejdzie przez to, patrzcie. No wiedziałem. O Jezus Maria. Ty, padł? Okej. Naprawdę Uthid zginęła.
Naprawdę ona zginęła. Ona tu <laughs> przeżyła ze mną 5 minut. Nie. No, nie. Nie wierzę. Nie wierzę w to, co się dzieje. Po prostu nie wierzę. Uthrid znowu zginęła. I znowu jestem sam. I znowu gówno. I nie mam towarzysza. I muszę się pizgać sam ze sobą. Nie, no po prostu... Dobra, gincie. Granat bez skazy. A co ja muszę dać temu jednemu gościowi? Nie wiem, czy rubin, szmaragd, czy co innego. O! Jeszcze raz. Jeszcze bardziej. Super. Jakieś tutaj rudy były. Mamy poziom, no to sobie awansujmy. Tak do 400 zdrowia nawet. I co tutaj sobie dać? Ciężki pancerz? O! Ciężki pancerz nic nie waży i nie spowalnia po założeniu. Jasne. Gdzie teraz? Tutaj, dobrze idziemy. Coś tu będzie? Raczej nie. Pająk robotnik. Jakiś. To jest. Dużo klejnotów duszy u nich leci, więc to jest ten plus. Giń. Coś tu jeszcze jest. Dobra. Tu są jakieś drzwi. Ale tu nie wiem, czy to jest przejście, czy to jest... Czekajta. Co jest tutaj?
Jakaś super brama. O, proszę bardzo, jak super. Dobrze. A czy my mamy już w razie czego... Czekajcie. Dla Madesiego dwa szafiry bez skazy. Szafir bez skazy. A my co mamy? Na S. Naprawdę szafir mamy jeden. Szafir bez skazy. Granat bez skazy. Nie no to... Dobra. Coś tu jest? Nie. No to tyle. Idziemy stąd. Jakiś dwemerski metal. Miksturę biorę i spadam stąd. Lecimy tutaj, bo tu nas prowadzi. Pytanie, coś tu jest? Na dole nie ma. Możemy iść górą, spokojnie. Okej. Nie wiem, do czego to było, ale niech będzie. Nie uderzysz, ja się bronię. Znowu granat bez skazy. Dajcie mi szafir. Potrzebuję Madesiemu dać dwa szafiry. A wy co? Dwemerski talerz, no chyba tego nie chcę. No dobra. Fajne łupy teraz będą. Wow! Falmer! Widzę, że coś tutaj się działo. Jacyś falmerowie tu byli. Kotłownia Mzulft.
Oj, to jeszcze nie jest ta lokacja, ja pierniczę. Dobra, to słuchajcie, to my sobie zaczniemy w takim razie eksplorację tej kotłowni, czyli głębszej części Mzulft w kolejnym odcinku. I nie wiem, trzeba będzie kolejnego <laughs> najemnika sobie brać ze sobą, bo ten to... No. Dobra, w każdym razie póki co wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.